No cześć. Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale z kampanii wielką, nieśmiertelną Polską e, na nowoczesnym dniu w Age of History trzy. Słuchajcie, takie granice udało nam się zrobić w ostatnim odcinku, więc jak ktoś nie widział, polecam obejrzeć. E, I dzisiaj moim tutaj celem jest pójście bardziej na wschód, już tutaj zajęcie Rosji najbardziej jak się da. I no ogólnie chciałbym stworzyć tutaj, słuchajcie, Slavic Empire. No i do tego potrzebujemy jeszcze terenów niemieckich. Potrzebujemy jeszcze tutaj Bałkan, część terenów, a nie, to mamy tutaj. E, część tutaj, no Austrii, no i tutaj no dużo krajów na Bałkanach. Póki co, sprawa wygląda tak, że ja mam sojusz z Niemcami i dobre stosunki z Austrią. Więc jeszcze nie wiem, gdzie chcę najpierw uderzyć, czy na Austrię, czy na Niemcy. E, jednakże no Austria jest słabym przeciwnikiem, bądźmy szczerzy, porównując do mnie. I nie wiem jeszcze dokładnie, gdzie będę chciał. Tutaj najpierw przeprowadzić ofensywę. Myślę, że może gdzieś na Bałkanach najpierw spróbujemy sobie opanować. E, ale jak na razie w sumie możemy, chociaż nie, to jest, to jest puppet, e, no ma gwarancję niepodległości, no właśnie, to nie ma to jak. E, więc póki co chyba nawet nie mam już, mogę już powiedzieć nawet wojnę Rosji, ale nie, póki co mamy sześćdziesiąt trzy agresywnej ekspansji. Ja sobie będę chciał to zbić. Chcę jeszcze sobie tak chociaż, żeby czterysta pułków, a co niedługo to będę miał, zrobić, wtedy się będę czuł całkiem już bezpiecznie i wtedy myślę, że nawet możemy te koalicje, mogą mi wybuchać po prostu, bo myślę, że będę mógł bez problemu się obronić. Mam w ogóle, patrzcie na to, sześć ulepszeń mogę mieć doradców politycznych, to jest naprawdę jakby, what? E, bardzo mnie to cieszy, są mało dziedzictwa. Zawsze mnie to rozwala, że ci doradcy mają po osiemdziesiąt osiem lat, czasami jakieś dziewięćdziesiąt, nie? Trochę to dużo, ale dobrze, jeżeli dwa tysiące setny rok, wtedy już może być to możliwe. Prawda, czasami też się tak dzieje w średniowieczu, czy w jakimś latach przed naszą erą w tej grze, ale uznajmy, że tak ma być po prostu. E, słuchajcie, w ogóle <laughs> możemy wybudować Kreml, nie? E, i to zrobimy to. Polska wybuduje Kreml. Tak, no jeszcze Wawel sobie zróbmy w dwa tysiące setnym roku, no zamek w Malborku w dwa tysiące sto jedenastym roku. Jakby ja nie pytam, czemu to tak działa, ale już o tym się wypowiadałem. Oczywiście wybudujemy sobie jeszcze wszystkie te budynki ekonomiczne i jak na razie czekamy, aż będziemy mogli znowu gdzieś sobie zaatakować. Okej, słuchajcie, rozwinąłem sobie tę ekonomię, zrobiłem trochę jednostek, mam już czterysta jednostek, jak widzicie, i Niemcy mnie tutaj wzywają do wojny z Austrią, jednakże to jest wojna o Słowenię, bo sprawdziłem, e, więc Austrii mi tu nie ukradną, ale ja Słowenię chyba też będę potrzebował, zobaczę sobie zresztą. Tak, część Słowenii będę potrzebował. E, no oczywiście dołączę do tej wojny, bo przedłużyłem sobie sojusz z Niemcami, on się skończył i przedłużyłem. Nawet tu nic nie robię, oni ich rozjadą w pięć sekund.
Jak sami możecie zauważyć. E, a ja sobie pogarszam tutaj stosunki z Rosją, bo chcę sobie w nich wjechać. Jednakże czekam, aż zakończę tutaj wojnę. Rosja podbiła tutaj to? O, Rosja Finlandię widzę zajęła. O, oho, czyli coś jednak jeszcze ekspansję prowadzi. Myślę, że to już Rosja się dosłownie rozpada. Póki co przegrywa z Japonią. E, ja, jako że zauważyłem, iż w poprzednim odcinku cały czas się wbijałem w kraje, które mają wojnę, nie chcę być znowu takim, co po prostu żeruje na słabszych. Poczekam, aż im się skończy wojna. Wcale tak nie działa, że po wojnie kraj jest słaby i też to tak samo. Aha, jestem drugim krajem na świecie, bo Niemcy mnie pokonały. No to nieźle, tak nie może być. E, no to trzeba, trzeba wjechać w Rosję. Trzeba wjechać w Rosję. Trzeba, trzeba wjechać w Rosję. Nie pozwolę, żeby jakiś Niemiec był ode mnie silniejszy. Poczekam tylko, aż im się wojna skończy. E, I potem gdzieś ruszyłem się. Aha, Austria mnie lubi, a to wjedźmy w Austrię jednak. Wjedźmy jednak w Austrię. A to jednak zmiana planów. E, bo agresywna ekspansja mi się skończyła tak naprawdę. Więc, aha, i Rosja... Uuu, sojusz z Francją. Nie to, że mnie jakoś to straszy bardzo, nie? Ale okej, wezwijmy Niemców do wojny. E, I ja przesesyjnie, po prostu poczekam, zobaczmy, jaki tutaj zrobią wjazd. E, możemy zobaczyć bitwę w ogóle? No właśnie, no widzicie, widzicie, jakie tutaj są różnice w stratach, nie? To będzie szybki przejazd, no właśnie. Dobra, zobaczmy, ile możemy wziąć w ogóle. No dużo, dużo możemy, ale nie chcę, żeby tak wyglądało. A może coś takiego sobie zrobił? Nie wiem, czy to dobrze wygląda, czy nie, ale nieistotne. No <laughs> Austria trochę się zmieniła, trochę się zmniejszyła. No niestety takie brzydkie granice muszą póki co być, ale potem będą ładniejsze na spokojnie. Zasymilujmy sobie oczywiście wszystkie prowincje, na całe szczęście religii nie musimy zmieniać i trzeba te jednostki przenieść. Jesteśmy już tak naprawdę na takim poziomie, że możemy wypowiadać praktycznie każdemu wojnę i nie bać się, że coś tutaj złego się stanie, to będzie, że mamy sojusz z Niemcami. Nawet jak będzie koalicja, to jeszcze Niemcy mi pomogą, nie? Więc jesteśmy już dosłownie zabezpieczeni z każdej strony. Co prawda ja w Niemcy muszę wjechać później, ale jak na razie to jest mój sojusznik, nie? Więc jak na razie trzeba go wykorzystywać. Dopiero później go zaatakować. Okej, kiedy się ta wojna skończy? Ja bym chciał już w Rosję wjechać. E, prawie już tutaj sobie wymaksowałem wszystkie, no te, nie? Akademię Wojskową i inne stolice. Czekam, aż się tu to skończy. O, skończył im się. Mamy ile? Jest pięćdziesiąt dwa, dobra, ciul. Przekroczy na pewno. Ta agresywna ekspansja, także będzie już koalicja. Ale szczerze, jakoś to nie przeszkadza. O Jezu, co tu się stało? Patrzcie, jak Japonia wzięła całą Rosję, tutaj wschód. Japonia jaką ekspansję zrobiła. Co tu się dzieje? Widzicie? A w ogóle czemu Rosja stała? Boże, jakie te granice są upośledzone, nie? Jakby kama, a co to jest? Karelia w ogóle tutaj. A tutaj w ogóle jest Finlandia, co jest popetem. Dobra, ja nie pytam. Uznajmy, że tak ma być, okej?
Powiedzmy po prostu wojnę, armię przez Rosji, tutaj znowu będzie totalny przejazd. Zobaczmy, jak nasze wojsko wchodzi. Tutaj nawet Rosja nie będzie miała jednostek przecież, ona została totalnie rozjechana przez Japonię. A my sobie tylko ją dobijemy. Oficjalny, moi drodzy, upadek Rosji. Polska wraz z Niemcami i Japonią podbiła Rosję. Dobra, ile mamy agresywnej ekspansji? Tyle, okej. Eee, chciałem sobie to tu wziąć. Może jak już zostawić... No będą brzydkie granice, już to widzę. O, co jest w ogóle tutaj tak dziwnie? Bo jakby Rosja zostanie w Finlandii, nie? Eee, jedyne, co mnie zastanawiam, to jest koalicję większą. Myślę, że powinienem się obronić bez problemu krajowi, który powie koalicję, tym bardziej, że Niemcy to nie będą, gdyż mam ich w sojuszu. Więc raczej jestem bezpieczny, ale trzeba uważać. Jak w ogóle mam potężny generał, trzydzieści trzy ataku. To jest powalone, tak szczerze. Nigdy tak nie miałem. Nigdy. Już sobie wymaksujesz te wszystkie akademie wojskowe i inne takie. Co tu się dzieje w ogóle? Ile tu jest jednostek niemieckich? Ale to oni są w wojnie. Z Francją chyba. Z jakimś czymś? Z Liechtensteinem? Nie, Francja tutaj przegrywa od czegoś. Od Anglii i Szkocji. Tak, bo U K się rozpadło. A to oni są z jakimś gównem na wojnie, to nie ma co im pomagać nawet. No zobaczymy, czy wybuchnie przeciwko mnie koalicja, mnie to zastanawia. Mam nadzieję, że nie, ale jak wybuchnie, to jak mówiłem wcześniej, jestem gotowy. Trzeba tutaj jeszcze zająć Bałkany, tutaj Turcję, Austrię i część Niemiec. Będę miał to, czego chcę. Okej, więc oficjalnie całe dziedzictwo cywilizacji zostało wymaksowane, praktycznie wszystko zostało wymaksowane. Znowu jesteśmy pierwszym krajem na świecie, co mnie bardzo cieszy. Możemy zbudować zimowy pałac. Jest fenomenalnie, bym tak rzekł. Możemy pięćset pułków zrobić i zrobię to. Bo czemu by nie? Zrobimy sobie kolejne wojsko. E, dobrze, słuchajcie, myślę, że sobie tutaj już ostatecznie wjedziemy w Austrię, bo czemu by nie? E, póki co widzę, że nikt mi tutaj koalicji przeciwko mnie nie stworzył, a mam cały czas powyżej stu agresywnej ekspansji. Więc wydaje mi się, że jestem naprawdę tutaj już niepokonany. Teraz będzie to po prostu wchodzenie w każdy kraj po kolei. A jakby powie-, jak stworzę przeciwko mnie koalicję, trzeba bardzo szybko zająć po prostu kraj, który, który tą koalicję stworzył. I no, już walczyłem przeciwko koalicji, nigdy jeszcze nie miałem tak mocnego państwa, więc tym bardziej wydaje mi się, że uda mi się to bez problemu wygrać. Dlatego raczej już nie będę się hamował i będziemy wchodzić po kolei w każdy kraj po prostu. E, mam dużo kasy, więc wybuduję sobie jeszcze budynki i potem myślę, że wjedziemy w Turcję, potrzebuję dużo terenów tu-, z Turcji. E, no i potem gdzieś w Bałkany i Niemcy. Niemcy będzie ostateczny wjazd i mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj odrodzić Wielką Unię Słowiańską. To są dwie kopalnie, jakby jaka jest różnica między tą a tą? Że to jest odkrywkowa, a to jest... nie wiem, jak to działa, ale niech tak będzie. I kolejna kopalnia jakby. Tak, chyba to o to chodzi, o to, bo tu jest na przykład, że nie wiem, czy tam srebro, czy coś. Tu jest złoto. Nie, tu jest srebro, tu jest żelazo, no właśnie. Mm, tu jest brąz, okej, czyli to widać. Dobra, okej. A tutaj coś pisze? A, u, aha, okej.
Czyli każdy jest po prostu inny surowiec, tylko się to nazywa tak samo w tym sensie. Nie zwróciłem na to wcześniej uwagi, tak szczerze. Ogólnie zapomniałem też powiedzieć kilka rzeczy na początku. Po pierwsze to, że chociażby zmieniłem kolor kraju, przedtem był taki inny, po prostu nie pamiętam już nawet jaki był, bardziej taki pomarańczowy. Zmieniłem na taki czerwony, jak się da. I też ogólnie część osób pisała, że nie podoba im się mapa. Jeśli wam się nie podoba, to dajcie znać, to zmienię po prostu na poprzednią, nie? Bo widziałem, że jedna osoba napisała, mm, to jak wam się też uważać, że poprzednia była lepsza, to zostawcie komentarz, bo mi tam szczerze wszystko jedno, jaka mapa jest, to uznałem, że jest całkiem ciekawa, więc sobie na niej gram, ale jeśli wolicie poprzednią, to dajcie po prostu mi znać, bo chcę wiedzieć. Dobrze, e, możemy wjechać w Bośnię, ale nie, wjedziemy sobie w Turcję, bo Turcja mnie nie lubi, a ja nie lubię, jak ktoś mnie nie lubi, więc po prostu lecimy. Ile mam agresywnej ekspansji? Dużo, e, ale no, bo to jest przejazd totalny jak zawsze. No mówię, no już żaden kraj nie stanowi dla mnie problemu. Tak na, naprawdę, nie? Bądźmy szczerzy, jak sami widzicie, podbijamy wszystko, dosłownie wszystko i bierzemy sobie tylko, może ile mogę wziąć w ogóle? O, tu. Ale nie, ja chcę sobie zrobić takie granice, jakie potrzebuję do Slavic Empire. Jakie, najgorsze jest to, że to jest taki kolor, że ja nie widzę, co ja zaznaczam, nie? To jest najgorsze. Takie granice, jakie ja potrzebuję do Slavic Empire, a resztę sobie po prostu wyzwolimy. Czemu by nie, tylko problem jest taki, że Grecja istnieje, więc nie będę mógł tego wyzwolić. Chyba weźmiemy sobie tyle, nie? Chyba że możemy jeszcze zmarionetkować, ale nie za dużo. No, nie mogę. Jest to, że mam tego moda na dużo e, państw marionetkowych, ale niestety nie mogę <laughs> wyzwolić Grecji, przez to, że Grecja istnieje, więc trzeba ją jeszcze podbić. E, aha, mam z nią rozejm. Co oni mają sojusz ze sobą? Sojusz z Turcją? Aha, <laughs> Grecja ma sojusz z Turcją, nie? Jakby... Coś tu nie gra, ale w sumie ja miałem sojusz z Niemcami, więc to tak samo niemożliwe do spełnienia. Ogólnie to są takie małe państewka z tego co widzę, więc myślę, że sobie w nie też wjedziemy na szybko. E, Okej, i to się nam udało, raczej <laughs> no, powinno się udać. E, więc weźmy sobie to w Kosowo, czy też mogę wjechać, to sobie wjedźmy. Najszybciej jak się ino da. Dziękuję bardzo. Tu mamy rozejm, tu mamy rozejm. To jeszcze możemy sobie wjechać. Okej. Najgorsze jest to, że Niemcy mnie rywalizują i mogą stworzyć przeciwko mnie koalicję. Niefajne. Ale no. A możemy atomówki tworzyć, patrzcie. Stwórzmy, stwórzmy ten reaktor jądrowy. I gdzie te ato-, a tutaj mogę je tworzyć. Stwórz bomby atomową. Czemu by nie? Czemu by nie? Stwórzmy atomówki. Bo mnie stać. Mnie stać. Mogę stworzyć. Idźmy sobie jeszcze w Bośnie tutaj, bo mogę. Najszybciej jak się ino da. Dziękuję bardzo. I kolejny teren dla mnie. Jesteśmy już naprawdę duzi, nie będę kłamał. Włoszczyznę możemy też sobie wjechać. Okej, dziękuję bardzo. Mamy już prawie dwieście agresywnej ekspansji. Niemcy już mają na zero ze mną stosunki. Więc za chwilę może się coś wydarzyć. Na chwilę, za chwilę może się coś wydarzyć.
Szczerze, gdyby nie Niemcy, bym się w ogóle nie bał. Ale to jest jedyny sąsiad, który ma trochę jednostek i przy takim nacisku, wiecie, jak się tutaj dużo krajów zbierze, to tak raczej go podbiję, ale jak się tu dużo krajów zbierze, to może być trochę niefajnie po prostu. Mogę mu wysłać podarunek, w sumie wyślę podarunek Niemcom tak po prostu, żeby mieć tu spokój, żeby sobie z nimi stosunki poprawić, żeby mi koalicji nie zrobili. Tyle. Twórzmy sobie też atomówki i fajnie. Tak zaraz będę musiał w Niemcy wjechać. W sumie czemu by nie wjechać w Niemcy? Tak teraz sobie myślę, nie? Rozbić Niemcy. Przecież jak ja rozbiję Niemcy, to żaden kraj ze mną sąsiadujący, poprawię sobie też stosunki z Japonią, bo czemu by nie, nie stanowi dla mnie zagrożenia. Niemcy w sumie też, ale patrzcie, jako jedyni mają trochę pułków, a inne kraje tak po dwieście, no tak nic tak naprawdę, nie? Jak tak teraz patrzę, więc w sumie trzeba wjechać w Niemcy, stworzyć Slavic Empire i tyle, bo już tak naprawdę potrzebuję tylko tutaj tych terenów Chorwacji, tutaj jeszcze e, część tych małych krajów, ale w nich nie mogę wjechać, bo mam rozejm. E, no i tak to <laughs> wygląda tak naprawdę, nie? Że wiecie co? Lećmy na całość. Powiedzmy, oj, powiedzmy wojnę Niemcom. Mają trochę papetów. To nie jest fajne, ale wydaje mi się, że i tak powinienem sobie z nimi poradzić. Więc spróbujmy. Mamy sobie tutaj kolejną. Mam już siedem tutaj ulepszeń na doradcach, nie? Zobaczymy, czy armia kontrolowana przez S I sobie pomoże. Zapisałem sobie grę. Się pomoże. Co ja powiedziałem w ogóle? Sobie poradzi. E, tutaj, aha, jedną bitwę przegrałem. Mhm. Ale i tak stracili więcej, więc w sumie porażka... No już tutaj widzicie, że nie jest tak łatwo, nie? Tutaj przez chwilę chyba tam jedną jakąś bitwę przegrałem, ale w sumie fajne wygrałem, więc zobaczmy, ile możemy... Uuu, dużo możemy wziąć, to mi się podoba. Potrzebujemy głównie tych terenów, z tego co się patrzyłem. Weźmy sobie to w ten sposób. To w sumie nie. Coś takiego walnijmy. Nie wiem, czy to dobrze wygląda, czy nie. E, mam trzysta agresywnej ekspansji. Dobra, dwieście, bo chyba mam tam jakieś minusy lekkie. Czy aż tyle nie jest, ale... <laughs> O Jesus. Niemcy nie powinni chyba, nawet jak będzie koalicja do niej dołączyć, przez to, że tutaj e, rozejm mamy. Nie wiem, jak to działa tak szczerze. Wiem jednakże, że zaczęła mi się gra lagować z jakiegoś powodu, więc chyba sobie ją zrestartuję po prostu. Dobrze, więc oficjalnie zajęliśmy Niemcy. Mam sześć atomic, by the way. To jest całkiem fajne. <laughs> Nie będę kłamał. Mogłem w sumie nawet teraz zużyć, ale zapomniałem o tym, że je mam. Więc no cóż, następnym razem jak już. I ma, mogę stworzyć sześćset pułków, więc myślę, że trzeba to zrobić. Jednakże póki co muszę zasymilować te tereny, gdyż trochę to kosztuje. Troszkę to kosztuje. Muszę sobie zebrać.
Gdzie jeszcze inną religię mają, więc też trzeba ich nawrócić. No i co, już bardzo niewiele brakuje. Dobrze, więc dorobiłem sobie tutaj pełne wojsko kolejne. Mam już po siedem armii tutaj, praktycznie dziewięćdziesiąt jednostek. E, agresywnej ekspansji <laughs> mamy dwieście pięćdziesiąt sześć, ale mnie to nie interesuje, dlatego wypowiadamy wojnę Chorwacji. Mam wyłączoną, tak, okej, dobra, to weź tak, atakujcie to po prostu. E, i zamiast zająć po prostu Dubrownik, to oni sobie poszli gdzieś walczyć chyba we Francji. No, logika tej gry, nie będę <laughs> kłamał. Ale zobaczmy, czy mogę stworzyć Slavic Empire, czy tutaj im czegoś brakuje? Tak, mogę już stworzyć, moi drodzy, uwaga. Czekaj, mogę czy nie? Nie, nie mogę, kurde. Ślepy jestem. <laughs> Potrzebuję jeszcze... Jak Niemiec potrzebuje? Co? Gdzie? Boże, Niemcy tu naprawdę mają w Chorwacji jedną prowincję, nie? Jakby... No, <laughs> nie wierzę. Nie wierzę. Tutaj w Grecji, okej, dobra, jestem ślepy. Banią muszę jeszcze wjechać w te tutaj małe kraje. Na szybko. I je sobie zająć. Widzę, że każdy kraj jest na tyle się mnie boi, że nie tworzy mi koalicji, nie? Chyba że za chwilę wybuchnie, nie? Ale póki co z tego co widzę, to jestem zbyt silny chyba, żeby jakiś kraj tworzył mi koalicję. Nie powiem, że mi to odpowiada. W Grecji sobie oczywiście wypowiemy wojnę. Jedziemy sobie w nią szybko. Tak się też stało. Ile jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy jeszcze trzech prowincji, czyli Albanii i Niemiec. I najgorsze jest to, że Albania jest papetem Niemiec. To sprawia, że jak wypowiemy woj-, jak będziemy na wojnie z Niemcami i podpiszemy, wiecie, traktat pokojowy, to nie będziemy chyba mogli wziąć tego, albo będziemy mogli to wziąć jako naszego papeta. Przez co dalej będziemy mieli rozejm z nimi, nie? To jest najgorsze. Ile mamy ten rozejm? Jeszcze rok, dobrze, to da się wytrzymać. Budujmy Reichstag jako Polacy. <laughs> Partenon zbudujmy w Atenach w dwa tysiące sto siedemdziesiątym pierwszym roku. Jakieś coś, nie wiem co to jest. Lećmy też takie stolice. Jest pięknie. Mamy w ogóle korupcję już minus sześć, nie? Jakby jesteśmy potężni. O, skończył mi się rozejm, więc oczywiście od razu wjeżdżamy w Niemcy. Bo tak trzeba. Oczywiście oni zamiast atakować Niemcy wchodzą do jakiejś Szwecji czy coś. Będę musiał... Niemcy mają w ogóle stolicę w Holandii, nie? Ale dobra, podbiliśmy ich i nie mogę tego wziąć, co nie? Nie mogę, nie mogę tego wziąć, nie? O mój Boże, ale to jest irritating. Mogę sobie popeta zrobić? Zrobiłbym chyba szczerze z Niemiec popeta prędzej. Albo wyzwoliłbym jakieś kraje. E, przenieśmy sobie nasze, te, te, w sensie te podmioty. Wyzwólmy na przykład... Czekaj, Bawar-, nie no, Bawarię nie, bo to jest tu. Zróbmy jakieś popety w Niemczech. Nie wiem, czy jak ja tego nie wyzwolę, to nie będzie wolne. Ja chcę z tego popety zrobić, nie? Inaczej, inaczej, mam lepszy pomysł. Weźmy sobie po prostu tyle, ile możemy. I może całe Niemcy. O, mogę wziąć całe Niemcy i potem, potem sobie to powyzwalam po prostu. Taki jest mój plan. Bo nie chcę też tworzyć takich granic, że wiecie, tutaj to, bo no, tutaj to, bo no właśnie. E, chcę sobie zrobić dużo popetów, takie granice, wiecie, Imperium Słowiańskiego i dużo popetów potem. I tego nie mogę podbić, tak? Do dwa tysiące sto osiemdziesiątego.
Nie mogę tego podbić. Okej, póki co zasymilujmy to sobie wszystko, e, bo chcę najpierw tworzyć Slavic Empire, żebym przypadkiem przy wyzwalaniu papetów nie dał komuś za dużo... Każdy kraj mnie w ogóle nienawidzi, nie? Żebym nie dał jakiemuś papetowi za dużo po prostu, wiecie, terenów. Ty, Japonia się rozpadła, co tu się stało? Patrzcie. Powstały jakieś mniejsze kraje, sobie wszyscy mnie nienawidzą w ogóle, ale Japonia mnie lubi. Japonia, jedyny kraj, który na mapie stawia się za Wielką Polską. Prawdziwi przyjaciele, tak to mnie każdy nienawidzi, mam z każdym minus dziewięć dziewięć. Nie, z Anglia mnie nawet nie ma jakiegoś problemu, ale reszta mnie lubi, więc w sumie Anglia ma ze mną spoko jakby, więc poprawmy z nią stosunki, bo czemu by nie. I ulepszymy sobie reaktor jądrowy. <laughs> Ile my zarabiamy? Co jest w ogóle, nie? Jeste- mamy tak potężną ekonomię. Okej, słuchajcie, możemy wypowiedzieć wojnę Albanii. W ogóle, no irytuje mnie trochę to, że nie ma tutaj opcji, e, tak jak w Age'u dwójce, że możemy po prostu zażądać aneksji od papeta i oni mogą się zgodzić. Ale no częściowo rozumiem, potem to trochę było za łatwe, jak wiele krajów zgadzało się na wasalizację, szybko na aneksję i końcowa rozgrywka polegała na tym, że e, każdy kraj się zgadzał na wasalizację i no, i potem aneksję. Słuchajcie, chyba możemy to zrobić. Czy możemy to zrobić? Może, a w ogóle mogę zrobić Imperium Lechitów? A mogę stworzyć Imperium Lechitów. Ale nie, Slavic Empire jest cięższe do zrobienia, więc moi drodzy, oficjalnie tworzenie Slavic Empire. Jakiś Reginald pierwszy rządzi. E, niech tak będzie. Dobrze, słuchajcie, e, jeszcze chcę sobie stworzyć jakieś ładniejsze granice. Mi się nie podoba, że my tak mamy to wszystko i wiecie, to jest takie no, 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 no. Ja chcę tutaj powyzwalać marionetki, wiecie, takie marionetkową Europę stworzyć po prostu. Więc powyzwalajmy sobie. E, powyzwalajmy sobie. O Jezu, czemu nie mogę tu pędzla użyć? Powaliło was? No to muszę klikać wszystko? No nie chcę, nie, to już nie wiem, czy mi się chce tworzyć marionetki. Chcę stworzyć taką Austrię, co była normalnie, nie? Takie miałem mniej więcej granice Austria. Ale widzę, że, że ta gra jest specjalna, jeśli o to chodzi. Z jakiegoś powodu to się nie da używać pędzla. Ja nie wiem, czy to do końca były takie granice, czy nie, ale po prostu uwolnijmy państwo marionetkowe. Austrię, Cesarstwo Austrii, aha. To możemy jeszcze uwolnić. Chciałbym stworzyć, nie, te kraje słowiańskie nie uwalniamy, bo to jest jakby Imperium Słowiańskie, to sensu by nie miało, gdybym uwalniał kraje słowiańskie. Chcę stworzyć sobie takie rozwalone Niemcy, dosłownie. Dobra, więc ja się tym pobawię, bo to was pewnie interesuje. Jak już to zrobię, to po prostu będziemy się widzieć. Dobrze, słuchajcie, więc tak prezentują się granice. Wyzwoliłem sobie tutaj Niemcy, rozbiłem je tak naprawdę. Holandię tak samo tutaj, Danię tutaj podbiłem, przekazałem im tej, te, te tereny tu, bo nie wiem jak inaczej można, czy da się jakoś przekazać tereny.
Nie wiem, gdzie są w ogóle moje jeszcze papety, <laughs> tak szczerze. A, a tak mogę to sprawdzić. Finlandia tu jest. Ja wyzwoliłem Grecję, w sensie dałem ją jako papeta, ale mi się wyzwoliła. Prawdopodobnie przez to, że mm, zaatakowałem jej wasala chyba, czy coś, nie wiem. Ale no, wyzwoliła mi się. Podbiłem sobie tutaj te mniejsze kraje na Bałkanach. E, I teraz myślę, że można by było tutaj wjechać jeszcze na wschód. E, Zrobić sobie takie tereny, jak miała Rosja, mniej więcej, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Ale jak na razie, słuchajcie, będziemy kończyć ten odcinek. Będziemy kończyć ten odcinek. Stworzyliśmy sobie Slavic Empire, to chciałem dzisiaj osiągnąć. Mam dwieście pięćdziesiąt agresywnej ekspansji i następny już to już jest przejazd tak naprawdę po całym świecie, bo żaden kraj, no żaden nie stanowi dla mnie zagrożenia. Stany Zjednoczone jedynie mają trochę, nawet mają całkiem silną ekonomię i prestiż. Kurde, tutaj, tutaj są całkiem silne, chociaż no patrzcie na to, nie? Jakby A I w ogóle nie ulepsza tych akademii wojskowych, stolic i przez to jest dużo, dużo słabsze, tak naprawdę, jak na to patrzę. Mm, gdyby to trochę inaczej działało, to może by było to trochę lepsze. Stany są jedyne w sumie tutaj dla mnie równowagą sił, ale no taka równowaga z nich jak, no, więc trochę wyzwolenie to zajęło. Patrzcie, ile tutaj papetów zrobiłem. E, fakt faktem, że jak teraz mogę wezwać papety do wojny, no to jestem niepokonany, taka prawda. Ale no bądźmy szczerzy, zawsze to tak działało, iż można wezwać papety do wojny, więc zawsze grałem z tą funkcją. Jak chcecie, żeby mnie uważać, że to jest zbyt O P, to dajcie mi znać. Ale no jak dla mnie, no to logiczne, że można wezwać papety do wojny, nie? Jakby tak to działało w historii, więc e, no. E, reaktor jądrowy mam praktycznie wymaksowany. Atomic też mam trochę, no i też dużo zarabiam. Tyle mam jednostek, które mi się zmniejszyło przez to, że wyzwalałem te papety. E, mogę mieć teraz mniej, ale sześćset to dalej dużo, <laughs> więc jakby dla mnie wystarczająco. Okej, dzięki wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa i cześć. Siema.